Co robi takie piękne Volvo u ciebie?
To jest naszego stałego klienta. Uwielbia go.
Ale wygląda dobrze. Same Porszaki dookoła, wiesz, tutaj jakieś inne wynalazki. I nagle Wolwiak w kombiaczu.
Tak.
Klasyka, klasyki, jeszcze w turbodieslu.
Z silnikiem od ciężarówki.
Od LTK.
Od LTK.
Pięciocylindrowy.
Pięciocylindrowy, z tą długą głowicą, która zawsze nie żyje.
Tak. Nie, ale najgorszy chyba diesel świata to był e, ten BMW-owski 2.4.
Tak.
E, czyli przerobione 2,5.
No.
Dobra, słuchajcie, zaczynamy, bo bardzo dużo osób e, pisało e, i dopytywało się, co się dzieje z Ferrari, co się dzieje z Ferrari. Piotruś, co się dzieje z Ferrari?
Jest poskładane, brakuje dwóch rzeczy.
A, poczekajcie, bo zanim przejdziemy do Ferrari, muszę wam coś pokazać. Dostałem na urodziny rzecz, która może odmienić wszystko. Próbujemy? Wiesz co to jest?
Mikrofon.
No mikrofon, żeby było wreszcie ciebie słychać. Poczekaj.
Nie.
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
Dzień dobry, mówię coś.
Mam nadzieję, że to jest to, że działa. Słuchajcie, to robimy teraz, e, robimy teraz próbę.
Nie wiem, czy pamiętacie, jakie Patryk w zeszłym roku miał urodziny, ale w tym roku takich mu nie zrobiliśmy. No. Trudno, poprawimy się.
A w tym roku też miałem fajne.
Też miałeś fajne?
No balonem latałem nad Mazurami.
A, to to widziałem.
Tak, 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 tak. A w tamtym roku miałem na paradzie Porsche.
No, i tort, i drogowskaz.
Pamiętasz? No. I drogowskaz, który do tej pory wisi u mnie w garażu, ten drogowskaz. Taka strzałka, co się czasami pojawia gdzieś tam w tle, to, e, to, to z parady.
No.
Dobra, słuchajcie, przejdźmy. Znaczy, mam nadzieję, że nas e, słychać, bo że działa ten mikrofon i zaraz ocenimy. Zresztą na... napiszcie w komentarzu, czy, czy jest lepiej, czy jest gorzej, a wtedy będziemy wiedzieli, czy używać e, tego, e, czy nie. Dobra. Idziemy?
Idziemy.
Mm, przede wszystkim, a zanim... No, no dobra, chodź. Piotruś, powiedz mi tylko jedną rzecz jeszcze. Czy ty mi nagrałeś te filmy? Nagrałeś?
Co mogłem, to nagrałem, ale wiesz, że ja tu mam ta, trochę wyjazdów. Jak odpuścili granice, to muszę jeździć po biurach. Popracujemy w różnych częściach tego świata i to, co mogłem, to nagrałem.
Tu drugi Piotruś e, e, remontuje Fiata. W ogóle...
Nie Fiata, Barchettę.
Bar, bargette. Bargetta?
Barchettę.
Bargetta to się mówi, czy bargetta?
Łódeczkę.
E, w ogóle ciekawe jest, że ktoś rekonstruuje Barchettę. Ale fajnie.
No, jest piękna.
Nie no, kurde, to jest piękny wóz. Dobra, ale posłuchajcie. Teraz tak. Mm, Piotruś Fotek, do ciebie pytanie, bo udało się zamontować te wszystkie rzeczy. Wszystko było ok z nimi.
Tak.
Amortyzatory, wahacze i wszystko.
Jak najbardziej.
Dobra. Czekaliśmy tak naprawdę bardzo długo, bo to zostało zamontowane wcześniej. Czekaliśmy tak naprawdę bardzo długo na, em, u, na def dyferencjał.
Reduktor. Dokładnie, dyferencjał.
Kiedy? Tydzień temu dopiero przyszedł, co?
Tak.
No.
No tak, bo w zeszłym tygodniu w piątek dostawaliśmy.
Ale dzięki temu mieliśmy czas na rozłożenie skrzyni biegów na kawałki.
No właśnie, poczekaj, zanim dojdziemy do skrzyni. Piotruś, z, z tym było fajne, wszystko ok? Z dyferencjałem, który przyszedł nam?
Tak.
Wszystko pasowało, wszystko...
Był, także co tam miało nie pasować?
Nie no, nie wiem, wiesz jak to jest z włoskimi samochodami. Ja się już boję, że zamówisz coś i to nie przyjedzie na przykład, przyjedzie ci do 612, a nie do 599, e, bo jest podobno taki sam.
Nie, wszystko, wszystko poszło e, zgodnie z planem.
Wszystko jest.
Okej, no, no to w ogóle jest rewelacja. I teraz tak. E, oprócz tego, że czekaliśmy, był czas na rozkręcenie skrzyni biegów, która działała.
Tak. Ale połowa części pływała w środku, w oleju. Jakieś śrubki, sprężynki. Ale działała.
Na, ale nagrałeś mi te filmy?
Tak, słałem.
Nie wysłałeś, wrzuciłeś na siebie na Instagram, ale masz je gdzieś jeszcze?
Poszukam.
No to e, e, poszukaj i e, słuchajcie, jeżeli znajdą się te filmy, to to jest ten moment, żebyście zobaczyli, co się działo w skrzyni biegów.
To ma jakiś znaczek Ferrari, czy to jest... Nie ma.
Nie widzę nigdzie. Znaczka żadnego. Pewnie nie. Dobra, to robimy, tak?
Jest sprężynka w skrzyni biegów od Ferrari. Którego biegu nie miała?
A no nie wiem, którego nie miała, no to trzeba zapytać klienta.
No klient niewiele jeździł.
Muszę specyfikację mieć od tego, no.
Po tej skrzyni?
No tak, no skąd ja mam wiedzieć, która to jest przesuwka na który bieg? Panie prezesie.
No dobra. Toć będziemy mieli. Ale kicha.
Troszkę tak.
Widzę, widzę. Pływa sobie.
Mhm.
Chcesz zobaczyć?
Tak luźno wchodził albo wypadał.
Hmm.
To jest zabezpieczenie, które trzyma tutaj o w tych rowkach.
Mhm.
Ta kulka. Sprężynka dociska, żeby miało jak się przy...
Żeby nie wypadało, to?
Tak, żeby... Nie, to może być szlif, żeby nie ta przesuwka nie uderzała.
Mhm. Od tego mógł się popsuć dyferencjał?
Nie, raczej nie.
A raczej nie.
To ewentualnie miało wpływ, że ten bieg
Co to?
O-ring uszczelniający na zasilaniu, pewnie gdzieś tam na smarowanie, <clears throat> gdzieś tam na smarowanie.
Ori.
Ktoś składał i po prostu go przyciął.
Może fabryka, czy nie?
Hmm, Nie wydaje.
Czy nie Ferrari w kawałkach. Ale ma śrubek.
Troszkę.
Nie?
Tak, bo oni na wagę sprzedają. Czyli czym więcej śrub, tym jest cięższa i droższa.
Tak.
Myślicie, że sprzedają to na wagę?
Pewnie tak. W Castoramie.
Małe chińskie rączki, kurwa.
Co zrobić?
A co robisz?
No teraz muszę skręcić wałki.
Mhm. Prawdziwe. Będzie lepiej niż fabryka. No to mamy skrzynię od Ferrari. Tu brakło nam sprężynki, która wypadła. Ale tak jest w dobrym stanie.
I tu jest.
Dobra. Pełen tuning skrzyni Ferrari. Brakuje śrubki, bo się zmieniła w filtrze. Trzeba dorobić.
Niedokręcona pewnie była i ją
Niedokręcona pewnie była i, i nie trzymało. Ale dorobimy. Pyk.
wyglądało.
Filterek jak nowy, a był zawalony silikonem. I jak to mogło działać?
Że jest Zdjęcie skrzyni zrób jak jest ogarnięta. W jakim stanie się skrzynia składa.
Nówka sztuka.
A nie, w syfie była tak unurana, że
Nie no, jest piękny.
nie wiem jak można tak złożyć skrzynię i wrzucić do samochodu.
Wiesz, Krystian, tak robią niektórzy mechanicy.
No właśnie.
Ty jesteś inny.
Przynajmniej się stara, prezes.
O, nie ulega kwestii. Jak nowa. Nie? Taka czysta tonowa nie była, nie?
Tak się wydaje. Prezes.
Wszystkie uszczelki, wszystko, nie? A to co to jest?
To jest y, wybierak.
I tym elektrycznie zmienia biegi przy pomocy tych zaworów, tak?
Po pierwsze, kolejna próba nagrania. Po drugie, Bartka telefon skasował nagranie do polskiego Porsche, więc nie zobaczycie wszystkiego w polskim Porsche w weekend.
Sam skasował. Ja nie wiem, co zrobiliście z moim telefonem.
No i nikt, w- nikt w dzisiejszych czasach nie używa Nokii, chyba że ta 3310.
Naprawdę. No, co, cofnął się do wczoraj chyba.
Wszystko.
Nie wiem.
On się cofnął w rozwoju. To jest jedyny telefon, ale to jest jedyny telefon na świecie, który może się cofnąć w rozwoju.
Ja nie wiem, mi się to nigdy nie zdarzyło, odkąd go mam.
Ale to ty mówiłeś, że Nokia jest świetna.
No w moich rękach chyba tak. W innych chyba nie.
Mało tego, że ma Nokię, to jeszcze nie ma gry w węża. Dobra, nieważne, słuchajcie, ale e, mówiliśmy, bo oglądacie Ferrari w cenie Skody, a nie, e, a nie polskie Porsche. Potem będziemy myśleć, co zrobić i dlaczego nie mamy odcinka. Bo chcieliśmy pokazać Wam e, też jeszcze jedną rzecz, którą sobie wymyśliliśmy, bo że dzi- w dzisiejszych czasach jakby można bardzo fajnie personalizować sobie samochody przy dzisiejszej technologii.
I tworzyć takie samochody pod siebie. I na przykładzie e, Ferrari w cenie Skody, czy, czyli Ferrari 599, e, ja wymyśliłem sobie, że wprowadzę pewne udoskonalenie czy zmianę konstrukcyjną. Pomiędzy fotelami w 599 jest popielniczka. A. Po pierwsze, nie palę od pół roku. B. Po co popielniczka w Ferrari 599? No w ogóle jakby dzisiaj to jakby jest to rzecz, która jest kompletnie, e, kompletnie bez sensu.
No ja się z tym zgadzam całkowicie.
Więc, co się najczęściej używa w samochodach nowoczesnych? Co jest potrzebne?
USB.
USB, dokładnie.
Tadam.
I teraz zobaczcie. W miejscu popielniczki będzie, będą cztery porty USB, które będą podłączone i z radiem, i z, z czymkolwiek e, będzie potrzeba.
Tak, tak. To zostało wymierzone i zaprojektowane tak, żeby pasowało dokładnie w miejsce, gdzie była ta poprzednia popielniczka. Yy, I na razie jest to w postaci prototypu wydrukowanego na naszym Zortraxie oczywiście i sprawdzimy, czy to fajnie pasuje. Yy, Dojdzie nam yy, metalowa część podpisu, która będzie polerowana yy, ze stali nierdzewnej, a to będzie polakierowane w taki sam kolor jak elementy srebrne we wnętrzu twojego Ferrari. Więc powinno to fajnie zgrywać się ze wszystkim. Jak się okaże, że pasuje, to wtedy robimy część finalną i
I wtedy sobie zrobimy tutaj e, cztery porty.
cztery porty 3.0.
E, to tu zrobimy coś wycinanego.
Y, Tutaj będzie, y, jest zamówiona ze stali nierdzewnej, cięta laserem, y, taka, no twój podpis tak naprawdę. I ten podpis później zostanie wypolerowany na błysk, tak że będzie wyglądał po prostu znaczek, no tak, dokładnie.
Czyli znaczek, będzie taki znaczek jakby. No, i jestem ciekaw jak Ciekaw jestem, jak to, słuchajcie, e, wyjdzie.
Sygnatura taka, no.
To też taki tak trochę e, zwariowany i szalony pomysł, który wpadł mi, jak jeździłem tym samochodem.
Eksperyment, no.
Eksperyment, ale, ale właśnie o to chodzi, żeby pokazywać, że można coś zrobić stricte indywidualnego. I to nieważne, czy to jest 599, to równie dobrze może być Fiat 126P, e, Mercedes 190, e, czy, czy jakiekolwiek inne auto. Niekoniecznie musimy się na przykład podpierać, szukając oryginalnej popielniczki, która nie będzie nam potrzebna do niczego.
Dokładnie tak. Ja na przykład w swojej 124, odkąd zacząłem nią jeździć, strasznie się denerwowałem, że nie mam gdzie kubka z kawą postawić, więc sobie wydrukowałem na drukarce cup holdery. Y, Znalazłem ten gotowy model i jest podstawka na smartfona, na moją Nokię, cudowne.
Ty w ogóle, słuchajcie, to jest w ogóle coś niesamowitego. Ja się zastanawiam, jeżdżąc, testując jakby mnóstwo nowych samochodów, dlaczego dziś, w czasach, kiedy każdy z nas ma telefon komórkowy, który jest prawdopodobnie e, w 99,9% smartfonem, chyba że jest to Bartek, który ma cały czas Nokię smartfona, ale ona nie ma funkcji smartfona, ona tylko wygląda jak smartfon.
Prawie smartfon.
To dlaczego w samochodach dziś nikt nie projektuje uchwytu na telefon fabrycznego?
To jest, to jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie, no.
Jakby wiesz, to, to są takie rzeczy, kurde, jakby czemu fabrycznie nie masz miejsca na telefon?
No. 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 No to prawda. Zawsze się gdzieś wala, nie? A ja w Mercedesie mam.
Eee, i, bo takiego masz mesia.
I, i się sprawdza zajebiście.
No, więc właśnie, więc właśnie robimy, e, słuchajcie, taki eksperyment, ale zaczynałem od jakiegoś innego wątku i, i już go zgubiłem, więc, e, więc nie wiem.
No więc może warto zaprojektować uchwyty do smartfonów w nowych samochodach.
Ale fabrycznie.
Fabrycznie.
Takie już, żeby wychodziły.
Nowe, no.
Takie jest, no, no, no.
No. Ludzie z koncernów, posłuchajcie tego.
Posłuchajcie.
Wiemy co mówimy.
A my w międzyczasie <laughs> przerabiamy 599 na porty USB. Mi te filmy.
Widziałeś? Czerwone przewody?
Co widziałem? A, przewody hamulcowe. Słuchajcie, tak, bo stwierdziliśmy, że nie będziemy e, kupować przewodów e, fabrycznych, e, przewodów hamulcowych i nie będziemy e, zamawiać ich, e, tylko e, zrobimy na zamówienie przewody hamulcowe, które są w takiej, no według idei e, takiej jak powinno być dla samochodów wyczynowych, dla samochodów chociażby wyścigowych, które żeby mieć homologację muszą mieć w metalowym oplocie, więc zrobiliśmy po prostu polskie fajne przewody e, w czerwonym kolorze, jeszcze pod zacisk, zobaczcie, w metalowym oplocie, czyli takie jak powinny być. Popatrzcie, jak genialnie wygląda już to zawieszenie.
Tak, to jest po prostu nowe. No. Wszystko jest powymieniane, wszystkie simmerbloki, gumki, yy, no wszystko, wszystko, wszystko nowe. Nie?
Ale jestem ciekaw, jak to będzie jeździło teraz, co?
Wszystkie śruby nawet są po, pozamawiane w Ferrari, żeby to już było poskręcane. Teraz nie nie jesteś w stanie tego ruszyć, bo jest sztywne, a tak to latało ręką, nie?
Nie, no to jakby całość. Dobra, to teraz tak. Czekamy jeszcze. E, gumki, e, e, Piotruś, e, gumki do tego zacisku, tak?
Tak.
Bo olej kapiący z amortyzatora e, spowodował, że gumki uszczelniające e, poszły w zapomnienie w tym momencie. Em, skrzynia biegów, zobaczcie, już wygląda w ten sposób, jest założona, zamontowana, całe sterowanie tą skrzynią biegów, e, tą F1 e, jest już e, założone.
Nie, wszystko jest przejrzane. Wiesz, mamy e, człowieka, który zajmuje się tylko i wyłącznie skrzyniami biegów e, i no, zna się na tym po prostu. Rozebrał tą skrzynię na kawałeczki, poskładał, wszystkie sprężynki powkładał, zygiery, które były połamane. Dziwne, że ona w ogóle działała, jak nie miała zabezpieczeń.
Ale zobacz, że działała idealnie. Sam jeździłeś tym samochodem.
Nie no, działała normalnie, no ale sprężynki, zygiery, wszystko, zygiery leżały w oleju, no.
Jedyną rzeczą, którą faktycznie trzeba byłoby pokombinować kiedyś jeszcze, jeżeli ożyje, to jest kwestia o, ustawienia e, sprzęgła, e, żeby ta, ta wiesz, różnica w zmianie biegów była troszeczkę krótsza i żeby łagodniejsza.
Żeby była lżejsza, po prostu, żeby nie szarpało mocno.
Tak, e, natomiast skrzynia działała e, idealnie i perfekcyjnie i nie można było się do niczego e, doczepić. I teraz, dlaczego ten samochód, słuchajcie, ciągle stoi? E, Ten zacisk jest ok, tam, z tamte, do tamtego potrzebujemy te, te gumki.
No i brakuje nam gum na maglownicę, która lata. Są już, tak?
Nie, są. Są, przyszły razem z dyferencjałem. Rozmawiałem z Piotrkiem Fotkiem, są już założone nawet.
Tak? Super, no to dobrze.
Więc e, jest, zobacz, wszystko jest już tak naprawdę ready, steady, go, żeby, żeby go złożyć. Doszły jeszcze te osłony, e, z M4K u chłopaków jeszcze zostały, więc doszły już te osłony. I teraz, słuchajcie, jest jeszcze jeden, jedna rzecz, dlaczego ten samochód stoi na podnośniku.
Wiem, to trwa, ale nie musicie mi e, niczego e, mówić, bo to tak naprawdę, kurde, ja chyba najbardziej odczuwam, że ten samochód stoi, bo już powinien jeździć. Zobacz, to rok już prawie.
Nie.
Nie no, ile? 10 miesięcy?
Nie, nie, chyba nie. To waka- No tło, może będzie.
Nie, nie, przesadziłem z tym rokiem. Dobra, faktycznie przesadziłem z tym rokiem, ale, ale długo. Dobra, słuchajcie. Czego nam brakuje?
A, zawory do ogrzewania. Zdemontowali gdzieś tam i wyrzucili do śmietnika. Nie ma ich fabrycznie. Odkąd przyjechał, to ich nie było. Cały czas jest ogrzewanie na maksa.
No właśnie, słuchajcie, to jest jedna z rzeczy, która była do sprawdzenia, bo
Klimatyzacja na maksa, ogrzewanie na maksa i tak 100 stopni w środku.
bo kompletnie nie miał, nie miał żadnego chłodnego powietrza, tylko jak włączałeś na e, nawiew, to od razu włączała ci się e, grzanie na maksa. Ja byłem pewien, że może, wiesz, ktoś pomylił, jakby przewody odwrotnie podłączył, o przechodzie od...
Nie, nie ma zaworów po prostu.
A tu się nagle okazało, że po prostu e, nie było zaworów, plus klapki połamane.
Ciekawostka, te zawory są tylko, są tylko od Ferrari, to, y, bo żeśmy szukali po różnych y, samochodach, ale są tylko od Ferrari, nie są drogie. 6 stówek chyba.
No jak nie, nie, nie są, jak nie są, no ale wiesz, jak już, słuchajcie, zrobiliśmy tak, zrobiliśmy silnik, zrobiliśmy skrzynię biegów, e, nowy dyferencjał, jest zawieszenie, są zrobione hamulce, jest zrobiona tapicerka, z naprawy zaczęliśmy odrestaurowywać ten samochód, zamiast naprawiać, zaczęliśmy odrestaurowywać ten samochód.
Zawieszenie. Tapicerka. Na koniec go całego polakierujemy w wreszcie go
Nie będziemy go lakierować, on ma już jeździć, nie, nie,
No nie, musi być gotowy 15 lipca.
nie, e, nie, on ma być gotowy za tydzień, dwa, trzy, już jeździć, funkcjonować.
To, ale musi być tip-top sprawny na wycieczkę krajoznawczą.
Dobra, więc słuchajcie, czekamy na zawory y, od ogrzewania, które mają przyjść, które próbowaliśmy dopasować od innego samochodu, ale niestety jest, było to niemożliwe.
Nie, nie działa sterowanie po prostu, patrz. No.
Nie było, niestety było to niemożliwe.
Może byś nie musiał skakać, to ci opuszczę, co?
O, właśnie, opuść. Patrzcie, jest szczotka, bo szczotka jest niezawodna, a szczotka jest dlatego, bo e, rozebrane jest całe podszybie, żeby dotrzeć do tych zaworów. Ale on jest śliczny, patrzcie. Mm.
Jednak jest silnik, patrz. Tadam!
Jest, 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 jest. Dobra. I czekamy, i czekamy na to, składamy. Błędy elektroniczne.
Jak? Pomału usuwane. Jak ci się podają dekielki?
Mm, nie no, piękne. Nie no, w ogóle.
Smaczek, co?
Nie no, w ogóle jak opuściłeś ten samochód, to słuchajcie, tą sylwetkę tej, tej łódki, to wszystko. Mm, jest, jest, już, jest już blisko, e, że będzie działało.
Ale tak jak jest zrobiony z tymi tak deklami, z tym wszystkim, y, to chyba inaczej wygląda niż tak jak wygląda wcześniej, co?
Nie no, kurde, tak, ale pamiętaj, że e, on nie ma wyglądać, on ma działać i funkcjonować, on ma jeździć, on ma jeździć tysiące kilometrów, wiesz, on ma, ma działać, no, to nie ma być do wystawy.
Musi też wyglądać, nie?
Słuchajcie, Więc w, z tym motywem z rodem z filmu Psy, e, e, Franz Mauler żegna was wszystkich.
Pa.
Tak? Tak. Cześć.
Bye.